Dzień dobry, dzieci. Tak, dobrze myślicie. Dzisiaj porozmawiamy o Wielkanocy. <clears throat> Ja jestem Mateusz, a to kanał Pegazem przez Materiał. W tym krótkim odcinku chciałbym pokazać Wam kompendium wiedzy o Wielkanocy. Sama Wielkanoc to tak właściwie najważniejsze święto w religii chrześcijańskiej. Obchodzi się je w ciągu całego Wielkiego Tygodnia, gdzie najważniejsze dni to piątek, sobota i niedziela. W piątek świętujemy śmierć Jezusa na krzyżu. To też właściwie jedyny dzień w całej liturgii katolickiej, kiedy nie odprawia się żadnej mszy. W sobotę następuje czuwanie przy grobie oraz święcenie pokarmów, o których wspomnę później przy tradycjach wielkanocnych. Natomiast w niedzielę następuje dzień zmartwychwstania, czyli tak właściwie zwycięstwa. Zwycięstwa Jezusa całym złem tego świata. Samo święto wielkanocne jest świętem ruchomym, ale jak się wyznacza jego datę, to też bardzo ciekawe. <clears throat> Data tego święta jest ruchoma, a sama ruchomość tego święta jest bezpośrednio powiązana z żydowskim świętem Paschy. Według 3 na 4 apostołów Jezus zmarł dzień po święcie Paschy, natomiast święty Jan przedstawiał informację w ten sposób, że Jezus został zabity właśnie w dniu Paschy. Nie ma to tutaj najmniejszego znaczenia, aczkolwiek chciałem tylko o tym wspomnieć. Samo święto Paschy przypada na ostatnią dobę przed pełnią księżyca, która następuje po wiosennej równonocy, czyli mniej więcej gdzieś pod koniec marca. Finalnie na pierwszym Soborze Nicejskim ustalono, że Wielkanoc świętowana powinna być w pierwszą niedzielę po pierwszej wiosennej pełni księżyca, następującej po 20 marca. Stąd też mamy 4 tygodnie rozpiętości i pierwszą możliwą datą na Wielkanoc to jest 22 marca, a ostatnią to 25 kwietnia. I tak w zależności od wypadającej w kalendarzu Wielkanocy mamy też inne ruchome święta, takie jak Zesłanie Ducha Świętego, Boże Ciało bądź Popielec. Z biegiem lat, a właściwie całych wieków, wszystko było ok. Mieliśmy ustalony porządek świąt, od kiedy do kiedy i tak dalej. I tutaj nie było żadnych nowych kombinacji, aczkolwiek ówcześnie stosowany kalendarz juliański miał jeden problem. Był bardzo mało precyzyjny. To znaczy na tyle mało precyzyjny, że raz na 128 lat pojawiał się jeden dodatkowy dzień. I tak po czasie w 1582 roku, za czasów panowania papieża Grzegorza XIII, okazało się, że tych dni jest już 10. I tak nie do końca było wiadomo, jak planować te święta, ponieważ mieliśmy zbyt dużą rozbieżność w stosunku do pierwotnych założeń z Soboru Nicejskiego I. Jak sobie z tym poradzono? Usunięto te dni po prostu i zmieniono troszeczkę liczenie lat parzystych i nieparzystych. Tym sposobem w 1582 roku po czwartku 4 października nastąpił piątek 15 października.
Opóźnienie kalendarza gregoriańskiego jest dużo mniejsze i bardziej precyzyjne, to znaczy jeden dodatkowy dzień pojawia nam się raz na 3322 lata. Aczkolwiek w kościele prawosławnym używany jest jeszcze kalendarz juliański, dlatego też daty świąt w kościele katolickim i prawosławnym są zazwyczaj różne. Raz od czasu do czasu się zderzają. Okej, skąd pochodzi sama nazwa Wielkanocy? <clears throat> Wielkanoc jest nazywana też Paschą. Na ziemiach Bliskiego Wschodu wśród plemion koczowników semickich również obchodzono Paschę, która wchodziła w skład święta prześników, których w tamtych czasach miało charakter ludowy. Co ciekawe, pierwsi chrześcijanie nie obchodzili święta Wielkiej Nocy. Ba, oni nawet nie wiedzieli o takim święcie. W Nowym Testamencie nie ma najmniejszej wzmianki o czymś takim jak Wielkanoc. Więc skąd się to wszystko wzięło? Aby się tego dowiedzieć, musimy się cofnąć do czasów dużo, dużo wcześniejszych, jeszcze przedchrześcijańskich. W czasach pogańskich również obchodzono święto Wielkiej Nocy, a miało ono związek z początkiem wiosny, którą uważano za rozpoczęcie nowego cyklu rocznego. W starożytności to święto miało wymiar prawie identyczny do naszego. W tym czasie także czczono bóstwa, płodności i urodzaju. Nasi słowiańscy praprzodkowie obchodzili w tym czasie święto Jaryły, natomiast na terenach Bliskiego Wschodu syryjskiej bogini Isztar, czyli Astarte. Za to na przykład Anglosasi mieli też swoją boginię Easter. Tak, i dokładnie od jej imienia pochodzi nazwa angielskiej wersji Wielkanocy, czyli Easter. <coughs> Serio, Mati? Pierwsi chrześcijanie używali pogańskich świąt do tego, aby dostosować je do swojej nowej wiary. Dlaczego robili tak? Bo tak było po prostu prościej. Łatwiej było dostosować wiarę i dostosować święta, przekonwertować je na nowe chrześcijańskie, aniżeli wyciąć w pień i po prostu zlikwidować to, do czego byli przyzwyczajeni od wieków. Stąd mamy na przykład pisanki. Stąd mamy też śmigus dyngus i inne zwyczaje związane z całymi świętami Wielkiej Nocy. Dla przykładu w tradycji chrześcijańskiej baranek jest przedstawieniem Chrystusa, jego męczeńskiej śmierci, tego, że był niewinny. Takiego zająca wielkanocnego możemy doszukiwać się już w mitologii, bowiem nie ulega wątpliwości, że od zawsze jest kojarzony z płodnością, siłą i sprytem. I na przykład w mitologii egipskiej możemy go znaleźć u boku odradzającego się Ozyrysa. W starożytności uważano, że mięso zająca to afrodyzjak. Chrześcijanie interpretowali zająca troszeczkę inaczej. To znaczy dla nich był symbolem grzesznika, który się skrywa na skale w postaci Chrystusa.
Stąd w pierwszych wiekach chrześcijaństwa na przykład często spotykamy zająca jedzącego winorośl lub gdzieś pojawiającego się u stóp Jezusa. Zapewne kojarzycie też zwyczaj obdarowywania dzieci drobnymi prezentami przez zajączka. On wcale nie jest stary, ma ponad 100 lat i przyszedł do nas z Niemiec. W Polsce jest głównie znany w takich rejonach jak Śląsk czy Pomorze Zachodnie, czy w Wielkopolsce. Wedle tradycji wielkanocny zajączek chodzi od domu do domu i zostawia prezenty, zazwyczaj jakieś małe słodkości. Nie wiem, czy u was się to praktykuje, jeśli tak, dajcie znać, bo to bardzo ciekawe. Zwyczaj malowania jaj pochodzi z czasów dużo przed Chrystusem. Pierwsze ślady znaleźliśmy w starożytnej Mezopotamii, gdzie najstarsze okazy mają od 4 do 5 tysięcy lat. Tak właściwie jajko od zawsze było symbolem odrodzenia, nowego życia i nie tylko było związane z naszą wiarą, ale praktycznie każdą, jaką tylko można sobie wymyśleć. Jaja malowano również na przykład w Egipcie albo w Chinach. Najstarsze pisanki na ziemiach polskich pochodzą z X wieku i zostały znalezione w trakcie wykopalisk na opolskiej wyspie Ostrówek, gdzie odkryto pozostałości grodu piastowskiego. Nie są to jaja ptasiego pochodzenia, aczkolwiek zostały wykonane ludzkimi rękami z gliny i wapienia. Część z nich została ozdobiona metodą batikową i są bardzo podobne do aktualnie panujących pisanek. Początkowo Kościół zabraniał jedzenia jajek i w tym zakazie trwał do XII wieku. Jajka to jeden z najważniejszych składników święconki, którą święcimy w Wielką Sobotę. Zawartość takiej święconki może być różna. W zależności od danego regionu może różnić się szczegółami, ale podstawy wszędzie są takie same. Oprócz jajek nie może zabraknąć chleba jako podstawowego pokarmu, który jest też symbolem ciała Chrystusa, pieprzu i soli, wędlin, czasami sera i domowego ciasta, najlepiej w formie drożdżowej baby. Pogańskim przodkom zawdzięczamy też lany poniedziałek. Zwyczaj polewania wodą był łączony z symbolicznym budzeniem się przyrody do życia i odnawiania zdolności ziemi do rodzenia. Do dziś na wsiach na południu Polski popularny jest zwyczaj kropienia wodą święconą pól w poniedziałkowy poranek. Tak dla przykładu. Śmigus Dyngus to były dwa osobne święta, które z biegiem czasu połączyły się w jedno. Dyngus pochodził od wzajemnego odwiedzania się i składania sobie wizyt. Tak Śmigus polegał na symbolicznym biciu witkami i polewaniu się wodą. Miało to symbolizować wiosenne oczyszczenie z brudu, różnych zdrowotnych dolegliwości, a w późniejszym czasie również z grzechu. Oblewane były osoby, które nie wykupiły się podarkami. Słowianie uważali, że oblewanie się wodą miało sprzyjać płodności. Dlatego oblewaniu podlegały przede wszystkim panny na wydaniu. Z tego powodu obrządki polewania się wodą miały niekiedy charakter matrymonialny. Poza Słowianami zwyczaj oblewania się wodą przejęli również na przykład Meksykanie, z tą różnicą, że u nich robi się to w Wielką Sobotę. I tym sposobem dochodzimy do końca mojego kompendium. Mam nadzieję, że ten film wam się spodoba.
I pokażecie go swoim dzieciom, znajomym, komukolwiek. Nie wiem, błyśniecie wiedzą, którą może mieliście albo nie mieliście, a ja pozwoliłem sobie ją odświeżyć. Trzymajcie się, cześć!